Ja tam ci zawsze przedstawiam, jak dzwoni ktoś do mnie na komórkę, nie wiem, czy do mnie. Mówię chłopakom, że włączyli nagrywanie.
Dzisiaj o godzinie dziewiątej czterdzieści od oficera dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Słupsku otrzymaliśmy informację o ujawnieniu niewypałów w miejscu budowy obwodnicy Słupska na drodze przy prowadzącej ze Słupska do Krępy. Potwierdzona informacja, ujawniono pięć pocisków moździerzowych kalibru osiemdziesiąt milimetrów i jeden pocisk artyleryjski wystrzelony z uszkodzonym zapalnikiem bezpośrednio zagrażający detonacją. Zabezpieczono, czekamy na saperów z Lęborka.
Czy to są niebezpieczne niewybuchy?
Bardzo. Pierwsza kategoria. Pocisk był artyleryjski wystrzelony. Po kontakcie z ziemią bądź z celem uszkodził zapalnik, ale nie eksplodował.
A wiadomo, z jakiego okresu pochodzą te pociski?
Z drugiej wojny światowej zdecydowanie.
Żelisko, wiesz, zerwane i ten później dar zerwane.
Przyjadą, są na miejscu, czy jeszcze z terenu muszą zjechać?
Później bo wszystkie zostanie.
No słuchaj, mówił, że prawdopodobnie dzisiaj to zabiorą, gdyż patrol wyjechał do Ustki po coś. Jak będą z Ustki wracać, od razu się, od razu przyjadą tutaj na miejsce. Jeszcze do niego zadzwoni, się upewnię.
Tak, zrozumiałem.